Ahoj, witajcie! Jesteśmy ponownie w Skyrim.
Przed nami jaskinia. Kłopoty czy może skarb?
Tym razem zamierzamy udać się ponownie do Białej Grani i wrócić do domaga nadwornego naszego kochanego Jarla. Ja się nie chcę skradać! No. Chcemy go ponownie odwiedzić, chcemy z nim pogadać, oddać mu fragment czegoś tam, co mieliśmy dla niego znaleźć. Ludzie. Pogadamy z ludźmi. Ludź! Cześć, ludź!
Lepiej uważaj. W pobliżu są smoki, więc też masz za sobą spotkanie z nimi.
Wiem. Straciliśmy wszystko. Proszę bardzo.
Dziękuję ci. Uważaj na siebie i pamiętaj, by obserwować niebo.
A ty?
Dziękuję za twą życzliwość.
Obserwować niebo. Ja wcale nie chcę na razie spotkać smoka. Ja jeszcze nie spotkałam smoka. To jest dla mnie coś zupełnie nie ten. Tam jest obóz gigantów. Pobiegniemy na chama, co? Tu coś się święci. Co tu powinno być? Tu powinien być wielorybek. Tu. Orzełek. O. Tu. O, wąż. I zaraz znowu się wpakujemy w jakieś podziemia, co? Bo nie można normalnie pójść, po prostu normalnie ten, wykonać jakiejś konkretnej misji i pójść i to załatwić, prawda? Jeszcze jakieś coś? Jakiś warunek do spełnienia? Co tu? To miał być wieloryb. Jest wieloryb. A, jeszcze trzeba pociągnąć za uchwyt. Kurczę. Wchodzimy? No, ale tu jest tylko skarb. No to okej. Hipotetyczna zdrada. Wytrych i złoto. Przeszukaj szkielet. No to to było bardzo proste. To nie wymagało od nas zaangażowania. I dobrze. A tam coś jest na tamtej górze. I zamierzam to zbadać po drodze do Białej Grani oczywiście. Bo ona jest w tamtą stronę generalnie. Oczywiście nie zamierzam tam biec, prawda? Bo tutaj jest dopiero ten fort wrogów, który jest po drodze do Białej Grani. No wilczek, odczep się. Wiem, że gdzieś tu jesteś. Sven, ogarnij wilka. O, cześć. Gdzie jesteś, szkielet? Ja cię bardzo chcę przeszukać. A ty się toczysz i uciekasz. Mączka kostna. Więc się smaż. No to w takim razie tutaj coś będzie.
Mosty graniczne. Co tu można wziąć? Można wziąć dzwonecznik, pęcherzycę. I nic. Dobrze, że się sami powybijali i ja tego nie musiałam robić. No. Ale podoba mi się to, że w Skyrim nie ma tak, że nawet jakby się szło normalnie przez krainę, to i tak co chwila się coś nowego odkrywa. Tak, to nie jest tak, że po prostu się, nie wiem, idziesz, idziesz i cały czas jest nic. Uuu. No. Gdzie ten szkielet? Bo chcę go przeszukać. Aha, on nic nie miał. Sven! Oj! Weź łopata, a nóż się przyda. Kiedyś. Sven, czyżbyś się wdał w bójkę z gigantem? Mam nadzieję, że nie. No Sven! Gdzie jesteś? No. To tam coś zabiłeś. Przeszukaj. U, mikstura. O, nekromanta. No ale teraz już tak serio się przenosimy do Białej Grani, bo tam są mamuty, a ja się mamutów boję. Mamuty są groźne. Tak. Mamuty są groźne, bo wokół nich są giganty, które ich pilnują i jak się nadepnie na odcisk któremuś z nich, to jest problem. A ja jeszcze nie mam na tyle dobrego łucznictwa, żeby mieć to takie przybliżanie, ten zoom. A no. Nie mam aż tak dobrego cela, żeby sobie tak pozwalać. No, przejdę się przez giganta. Tak po prostu. Zranione trolle regenerują obrażenia, lecz są podatne na ogień. To już się dowiedzieliśmy przy poprzednim ekranie ładowania. Na horkery ze Skyrim poluje się dla ich kłów i mięsa. No to może się kiedyś tam przyda. Będziemy polować na horkery? Może zapolujemy kiedyś, może zrobimy odcinek bycia łowcą. Schowajmy broń, w końcu idziemy do naszego poniekąd feudalnego pana może, coś takiego, choć nie było żadnej przysięgi niby, no ale jednak mu podlegamy z racji jego autorytetu. I ładuj się. Ładuj się. Dziękuję. Hej.
Zaraz! Ja cię znam.
Nie.
Nie ma mowy o pomyłce.
Nie, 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 nie.
Wiesz co? Mój czas jest więcej wart od ciebie, więc cię puszczę.
Nie ma opcji. Nie złapiesz mnie. Nie będzie tak łatwo.
Zawracaj głowę innym strażnikom.
Widzisz? Terminologia wyraźnie pochodzi z pierwszej... O! Smoczy kamień z czarnych głazu!
Zaiste.
Chyba należy ci się nieco więcej uznania niż reszcie osiłków, których zazwyczaj przysyła mi Jarl. W tym miejscu moja... A więc twoje informacje okazały się prawdziwe. Tobie należy podziękować za pomoc.
Delfin.
Udało ci się przynieść to z Czarnigłazu? Niezła robota. Przyślij mi kopię, kiedy już to rozszyfrujesz.
Farengar, musimy iść.
Ciekawe, czym Irileth tak się emocjonuje.
A ty chodź z nami.
A ty chodź z nami?
Smok! Ależ to interesujące!
Smok! O kurczę.
Gdzie go widziano? Co robił?
Na twoim miejscu traktowałabym to nieco bardziej poważnie. Jeśli smok zaatakuje Białą Grań, nie wiem, czy zdołamy go powstrzymać.
Co to w ogóle?
Czytaj. Nie tam. Formalne bazgroły.
Ruszajmy.
Dobrze, momencik. Ja tylko sobie poczytam moje książki, które tutaj za ten... O. O. Zanim zabiją ciebie. Tajemnica Talary. No okej. To dokąd idziemy?
Irileth mówi, że przybywasz z zachodniej wieży strażniczej.
Tak, mój panie.
Robi się skomplikowane.
Powiedz mu to, co mnie. To o smoku.
Za kim mam podążać?
Zgadza się. Widzieliśmy, że zbliża się od południa. Był szybki. Szybszy niż wszystko, co w życiu widziałem.
Co on zrobił? Atakuje wieżę strażniczą?
Nie, mój panie. Krążył na horyzoncie, kiedy wychodziłem. W życiu tak szybko nie uciekałem. Byłem pewny, że się na mnie rzuci.
Niedobrze.
Dobra robota, synu. Resztę zostaw nam. Idź do koszar, zjedz coś i odpocznij. Zasłużyłeś na to.
Nie, aktualizacja mapy.
Irileth, lepiej weź strażników i idźcie tam.
Rozkazałam żołnierzom zebrać się przy bramie głównej.
Nie ma czasu na ceremonię.
Jasne.
Znów idź z...
Jasne.
Udało ci się, ale nie...
Jasne. Jasne.
Przyjmij ten podarek z mojej osoby.
Jasne. Dzięki.
Dobrze. Nie zawiedź mnie.
Dostałam rzemieniowy hełm strzelectwa.
Pomóż Irileth zabić,
Może go założymy, co? Strój? Tak. To się zdecydowanie przyda. Bo nasz hełm ma tylko regenerację magii.
zanim zaatakuje Białą Grań.
Jasne.
Nie, nie. Nie mogę ryzykować utraty was obojga.
Jasne.
Potrzebuję ciebie tutaj, do przygotowania.
Czyli wygląda na to, że jeszcze w tym odcinku będziemy zabijać smoka. To może się pospieszymy. Zabijemy tego smoka względnie szybko, co? Uda nam się? Mam nadzieję, że nam się uda, bo głupio było, gdyby nie. Bo już też trochę czasu minęło. A nie chcę znowu za bardzo przedłużać tego odcinka. Ładuj się. Od tego screenu i to nawet chyba w podobnym momencie zaczęłam oglądać kanał Towarzysz Pablo, wiecie? Przez ten moment koleżanka Apokalipsa przesłała mi właśnie ten fragment, z tego co pamiętam.
Wiesz, że nie wolno bawić się ogniem.
No co ty?
Nie podoba mi się, że wszyscy mną tu pomiatają.
O nie, bo jesteś dzieciak. Hop! Nie! Hop, hop.
Waszą wiarę.
Hop.
A co się stanie jutro?
Nie wiem, co się stanie jutro, deszcz spadnie.
Szukasz mojego męża Nazima? Zajrzyj Jarlowi do
Uuu, chyba się babka wkurzyła na męża. Uuu, będzie wojna. Nie wiem, czy ja w dobrą stronę biegnę, czy ja w złą. Chyba ja zupełnie w złą stronę biegnę. Tam. Okej. Biegnij, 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 biegiem, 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 biegnij. Biegnij, biegnij, piękny, biegnij, biegnij. Znaczy piękne.
Często odwiedzasz dzielnicę chmur?
Nie.
<laughs> A co ja mówię? To jasne, że nie.
No dzięki.
Tu nam się przyda łuk. Ech, ten pierwszy smok. To po prostu. Nie lubię tego pierwszego smoka, wiecie? Nie lubię go. Słodka matko, słodka matko, ześlij mi swoje dziecko, bo grzechy niegodnych muszą zmyć lęk i krew. Kantyczka z czarnego sakramentu mrocznego bractwa. Okej. Mrocznie. Zaiste. Gdzie ja mam? Co ja mam? Co? Spotkaj się z Irileth w pobliżu zachodniej wieży strażniczej. No to ja... No dobrze. To ja lecę do wieży strażniczej, no. Mam nadzieję, że skok z takiej wysokości mnie nie zabije. Nie zabił. Przeradośnie. Mhm. Oj. Oj, oj. Gdzie ja właściwie mam... Okej. To sobie poczekamy, co? 2 godziny. No.
Nie widać smoka, ale wygląda na to, że tu był.
No nie.
Wiem, że sytuacja nie wygląda najlepiej, ale musimy dowiedzieć się, co się wydarzyło. I sprawdzić, czy...
Nie mówcie, że przegapiłam smoka, dlatego że poczekałam 2 godziny, bo normalnie się wkurzę. Smok ma być.
Nie, wracaj.
O.
Ciągle tu jest. Złapał Krokiego i Tora, kiedy próbowali uciekać.
Boska. Smok ma tu być.
Niech Kinaret ma nas w swojej opiece. Znowu wraca.
Zabij smoka. Fajne zadanie, spoko. Kurde, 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 kurde.
Gra. Niemal zapadła.
Mikstury. Si, chcę zatruć. Nie, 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 nie. Chowamy się. Dlaczego ja płonę? Magia.
Moce, krzyki. Okej. Nie. Nie we mnie znowu. Gdzie jesteś, smoczku? Gdzie jesteś? Gdzie jesteś? Gdzie jesteś? Gdzie jesteś? Dlaczego znowu we mnie coś zionęło? No kurde. Którędy w dół? Ja już zupełnie nie ogarniam. Nie ma czasu. No zginąłbyś, brzydki. Nie! Nie na mnie. Nie! Nie! Nie. Przedmioty. Broń. Topór bojowy. Siekaj smoka, siekaj smoka, siekaj smoka, siekaj smoka, siekaj smoka, siekaj smoka. Nie! Smok mnie zjadł. Smok mnie zjadł. Dobra, w następnym odcinku zabijemy smoka. W tym odcinku umarliśmy z rąk smoka, raczej z jego szczęki. To będzie wszystko na dziś. <laughs> Adios!